Merhaba, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Kryminalna Turcja. Jest rok 2004, luty. Cała Turcja żyje obecnie tematem wyborów samorządowych, które mają odbyć się lada moment. Nikt nie spodziewa się, że już niedługo cały kraj będzie żył zupełnie inną historią. 25 lutego, środa. Do Centrum Informacyjnego Policji wpływa zawiadomienie o ataku bronią palną. Według zgłoszenia zdarzenie miało miejsce w Küçükçekmece w Stambule. Ranna została młoda kobieta, która przeżyła atak. Na miejsce wysłano pogotowie, które zabrało ofiarę do szpitala oraz funkcjonariusze policji, którzy mieli rozpocząć śledztwo w tej sprawie. Dochodzenie przydzielono drużynie, na której czele stał Mustafa Bayram. Mustafa wysłał swoich ludzi, aby porozmawiali z ofiarą. Kobieta znajdowała się w prywatnym szpitalu w dystrykcie Küçükçekmece. Stan ofiary był stabilny i była ona w pełni świadoma. W związku z tym policja przystąpiła do przesłuchania. Ofiarą okazała się być 22-letnia Güldünya Tören. Kobieta zeznała, że została zaatakowana przez mężczyznę, który do niej strzelił. Policja oczywiście spytała ją o to, czy zna sprawcę. Kobieta potwierdziła, ale odmówiła podania imienia i nazwiska. Śledczy jednak nie odpuszczali i niedługo potem kobieta powiedziała, że był to jej brat, ale nie chce wnieść przeciwko niemu żadnych oskarżeń. Nie miało to tak naprawdę znaczenia, bo policja musiała wszcząć śledztwo z urzędu. Policja nie mogła niestety uzyskać więcej informacji, gdyż Güldünya odmawiała składania zeznań. Zupełnie inaczej kobieta jednak rozmawiała z dziennikarzem Muslimem Sarıyarem, który pojawił się w szpitalu w celu spotkania się z nią, przeprowadzenia z nią wywiadu oraz napisania na temat tego wydarzenia artykułu.
Dziennikarz chciał zrobić zdjęcie Gulduni, a ta nie miała z tym żadnego problemu. Po wykonaniu zdjęcia dziennikarz zasiadł przy łóżku kobiety i spytał, kto i dlaczego chciał ją zabić. Güldünya Tören odpowiedziała, że był to jej brat, a powodem, dla którego chciał ją zabić, był honor jej rodziny. Kobieta dodała także, że jest to zwyczaj w jej stronach. Wie, że wydano na nią wyrok śmierci i to, że nie zginęła dzisiaj, nic nie zmieni. Ma świadomość tego, że prędzej czy później zginie. Może za miesiąc, może za rok, ale nie może uciec przed swoim przeznaczeniem. Dziennikarz spytał, czy przekazała te informacje policji, na co odrzekła, że nie, bo cokolwiek im by nie powiedziała, to i tak skończy martwa. Nazajutrz zostaje podjęta decyzja o przeniesieniu Gulduni do państwowego szpitala w Bakırköy i tam kontynuowaniu leczenia kobiety. Tego dnia do policji napływa zgłoszenie o zastrzeleniu kobiety w szpitalu państwowym w Bakırköy. Policja natychmiast udaje się na miejsce i okazuje się, że ofiarą jest nikt inny jak Guldunia. Ofiara zginęła na miejscu od postrzałów w głowę. W szpitalu znajduje się monitoring, który zostaje zabezpieczony. Funkcjonariusze oglądają zapisy kamer i widać na nim młodego mężczyznę. Policja rozpoczyna śledztwo i na podejrzanych typuje dwóch braci ofiary. Do zatrzymania dochodzi bardzo szybko. Zostają oni przesłuchani i praktycznie od razu przyznają się do winy. Jeden z braci zaatakował Guldunię 25 lutego, a drugi z braci postrzelił ją śmiertelnie w szpitalu. Mężczyźni nie czuli skruchy. Mówili, że nie żałują tego, co zrobili. Policja była w szoku. Podczas przesłuchania funkcjonariusze poznają tragiczną historię ofiary i motyw zbrodni, jakim jest morderstwo honorowe. No więc jak brzmiała cała historia Gulduni? Co doprowadziło do jej śmierci? Tragiczna historia Gulduni rozpoczęła się w wiosce Budaklı w Bitlis. To tam w 1982 roku przyszła na świat ofiara. Tam się urodziła, tam dorastała i tam doszło do wydarzeń, które doprowadziły do jej tragicznej śmierci. O samej ofierze nie mogę wam powiedzieć zbyt dużo, a w zasadzie nic wam nie powiem. Nie wiem, jaka była Guldunia, jaka była z charakteru, jakim była dzieckiem, o czym marzyła. Nigdzie rodzina ofiary nie wypowiadała się o niej w ten sposób. Możemy zobaczyć tylko kilka jej zdjęć i to tyle. Ważnym jednak faktem dla całej sprawy jest to, że kobieta pochodziła z bardzo konserwatywnej i, nie bójmy się tego słowa, zacofanej i niewyedukowanej rodziny.
Mieszkali oni w wiosce, gdzie praktycznie wszystkie rodziny były do siebie pod tym względem podobne. Mamy więc do czynienia z bardzo hermetyczną i specyficzną grupą społeczeństwa. I co mam tutaj na myśli? Otóż tacy ludzie mają totalnie odmienne zasady w życiu, którymi się kierują oraz wartości, które wyznają. I to ich podejście do życia, do pewnych spraw nie jest uznane w Turcji przez ogół społeczeństwa jako coś normalnego. Podkreślę to jeszcze raz, żeby jasno wybrzmiało. Ci ludzie, ich zachowania nie są w Turcji uznane za coś normalnego i tak jak zaraz zszokuje Was ta historia, tak samo zszokowała ona cały kraj. Güldünya dorastała więc w tym specyficznym społeczeństwie, dla niej ten świat był normalny. W tym świecie kobieta jest rzeczą, własnością mężczyzny. Najpierw ojca, braci, a potem w przyszłości swojego męża. Znała ona swój los. Pewnego dnia wyjdzie za mąż, najpewniej za mężczyznę wybranego przez jej rodziców, założy ona z nim rodzinę i tak dalej, i tak dalej. Niestety, pewnego dnia Güldünya została zaatakowana przez swojego krewnego, kuzyna Serweta Tasia, który ją wykorzystał. Wspomnę tutaj, że Serwet Taś miał w tym czasie żonę. Szczegóły tego wydarzenia nie są znane. Wiadomo, że nikt poza sprawcą i ofiarą nie wiedział o tym wydarzeniu. W tej społeczności kontakty seksualne przedmałżeńskie uważane są za hańbiące i złe. Mało tego, wykorzystanie kobiety wcale nie zwalnia ją z uznania ją za winną nieczystości. Dziewictwo jest sprawą honorową i nigdy, ale to nigdy bez względu na okoliczności kobieta nie powinna odbyć stosunku przedmałżeńskiego. Znając podejście swojej rodziny, jak i społeczeństwa w wiosce, Güldünya nikomu nie powiedziała o tym zdarzeniu. Wyobrażacie to sobie? Jak traumatyczne musiało być to dla niej przeżycie, a dodatkowo wiedziała, że musi zrobić wszystko, by prawda nie wyszła na jaw, że nie ma oparcia w bliskich, u matki, ojca czy rodzeństwa, że nie może zgłosić tego na policji, czy rodzeństwa, że nie może zgłosić tego na policji, bo wszystko wyjdzie na jaw, a jednak tak wyglądała sytuacja kobiety. A potem nastąpiło najgorsze. Okazało się, że prawda prędzej czy później wyjdzie na jaw, bo Güldünya zaszła w ciążę. Kobieta starała się ukryć swój stan najdłużej jak tylko mogła, ale w pewnym momencie nie było to już możliwe. Rodzina zauważyła rosnący brzuch. Podniesiono alarm, zrobiła się awantura i Güldünya wyjawiła wszystko swojej rodzinie. Czy spotkała się ona ze współczuciem lub wsparciem? Nie.
Rodzina jest wściekła. Zamknięto ją w pokoju i rozpoczęto obrady nad jej losem. Udział w tych obradach brała oczywiście cała społeczność tej wioski. Ustalono, że Guldunia powinna poślubić swojego oprawcę Serweta Tasia. Przypomnę tutaj, że wielożeństwo nie jest uznane w Turcji. Wręcz przeciwnie, jest ono zabronione. Według tureckiego prawa mężczyzna może poślubić tylko jedną kobietę. Jednak, jak słyszycie, w tym społeczeństwie kierowano się innymi prawami. Oczywiście miałby to być ślub muzułmański, a nie taki urzędowy i miał być on udzielony przez równie zacofanego imama, który zdaje sobie sprawę, że za udzielenie takich ślubów grozi mu więzienie. Jednak w takich społecznościach panuje zmowa milczenia i zwykle nie ma z takimi rzeczami problemu. Propozycja zawarcia związku małżeńskiego z Serwetem Taszem została przedstawiona Gulduni. Ta nie chciała o tym słyszeć. Uciekła ona więc ze swojej wioski, bojąc się, że zostanie zmuszona do tego ślubu. Udała się ona do Stambułu. Tam miała zatrzymać się u jakiegoś wuja. Po tej ucieczce rodzina kobiety podjęła decyzję. Guldunia musi zginąć w imię honoru rodziny, który splamiła, najpierw oddając się obcemu mężczyźnie, potem zachodząc w ciążę, następnie odmawiając poślubienia tego mężczyzny, a na koniec uciekając do Stambułu. Krótko mówiąc, rodzina kobiety wydała na nią wyrok śmierci. Za obronę honoru rodziny odpowiedzialni są mężczyźni. To też rodzina Gulduni wyznaczyła do tego zadania jej dwóch braci. Niedługo potem jej bracia przybyli do Stambułu i zapukali do mieszkania wuja, w którym znajdowała się Guldunia. Skąd wiedzieli, że tam jest? Jasna sprawa. Jak przykazał honor, wuj poinformował rodzinę Gulduni o tym, że mieszka ona u niego. Bracia chcieli z nią rozmawiać. Wytłumaczyli jej, że musi ona zginąć w imię honoru ich rodziny. Wyciągnęli sznur i nakazali jej targnięcie się na swoje życie. Guldunia odmówiła. Uciekła, wyskakując przez okno i szukała schronienia na policji. Tam poinformowała o całym zajściu, ale niestety policja nie przejęła się z tym zbytnio, bo nie było dowodów, tylko słowo przeciwko słowu. Guldunia nie czuła się bezpiecznie w domu wuja, to też skontaktowała się ona z córką imama, który kiedyś mieszkał w ich wiosce. Córka imama postanowiła udzielić dziewczynie schronienia. Po kilku miesiącach Guldunia urodziła synka, nadała mu na imię Umut, czyli nadzieja.
Bała się jednak ona o życie i bezpieczeństwo dziecka, więc postanowiła oddać je do adopcji. Nie była to oficjalna adopcja. Synka oddała jakimś krewnym. Na pewno nie było to wujostwo, po prostu osoby, które znała. I tak dochodzimy do wydarzeń z lutego 2004 roku, kiedy to Guldunia zostaje pierwszy raz zaatakowana przez jednego z braci, ale udaje jej się ujść z życiem. Niestety, jak już wiemy, ten drugi atak w szpitalu nie udaje jej się przeżyć. Najbardziej szokujące jest to, że policja nie dostała żadnych informacji o przeniesieniu dziewczyny do szpitala państwowego. Wtedy wyznaczono by oczywiście jakichś funkcjonariuszy do jej ochrony. Bo jeżeli chodzi o szpital prywatny, to tam taka ochrona była, natomiast w szpitalu publicznym tej ochrony zabrakło. Kolejnym szokującym faktem jest to, że bracia Gulduni wiedzieli na bieżąco, gdzie ona się znajduje. Właśnie dzięki wujowi dziewczyny, który niezwłocznie poinformował ich o przeniesieniu jej do innego szpitala. Bracia Ferit i Irfan Turen przybyli tam o bardzo późnej porze. Było to około 1:00 w nocy. Weszli praktycznie bez problemu. Nikt ich nie zatrzymał. Po morderstwie zbiegli oni z terenu szpitala. Jeżeli chodzi o los sprawców, czyli braci Gulduni, to sąd uznał ich za winnych postawionych przez prokuratora zarzutów, czyli próbę zabicia i morderstwo, i skazał Ferita Turena na karę 23 lata i 4 miesiące więzienia. Ten brat dokonał pierwszego nieudanego ataku, oraz Irfana Turena na dożywocie. To ten z braci właśnie zabił Guldunię w drugim ataku. Jeżeli chodzi o dziecko Gulduni, to zostało ono odnalezione oraz odebrane rodzinie, która je przyjęła. Sąd uznał, że życie dziecka może być zagrożone. Chłopiec trafił więc pod opiekę Ministerstwa Rodziny, które przekazało je do adopcji takiej oficjalnej, zatajając przed rodziną ofiary jego miejsce pobytu. Historia ta nie kończy się jednak tutaj. To nie koniec przelewu krwi w imię honoru. W konsekwencji tych wydarzeń obie rodziny, Turen oraz Taś, były skłócone. Dochodziło do awantur i ataków jednych członków na drugich. Rodzina Turen, chcąc bronić swojego honoru, pragnęła nie tylko śmierci Gulduni, ale także Serweta Tasia. 14 października 2011 roku ojciec Gulduni, Şerif Turen, w Stambule oddaje 6 śmiertelnych strzałów w kierunku Serweta Tasia, czyli mężczyzny, który wykorzystał jego córkę i doprowadził do jej śmierci.
Mężczyzna ginie na miejscu. Ojciec Güldünyi zostaje zatrzymany przez policję. Rozprawa w sprawie morderstwa Serveta Taşa zostaje ustalona na dzień 12 grudnia 2012 roku. Do sądu przybywają oczywiście obie skłócone rodziny, Taş i Tören. I mam tutaj na myśli pokaźny tłum. Dochodzi do awantur i starć, w których użyto noży i pałek. 30 osób zostało rannych, z czego 7 bardzo ciężko. Historia ta kończy się tak, że dopiero po 9 latach od śmierci Güldünyi obie rodziny zawierają pokój. Na znak pojednania biorą oni udział we wspólnej wieczerzy, którą zorganizowano w meczecie Zeytinburnu Gündoğan. Güldünya Tören stała się symbolem morderstw honorowych w Turcji. W wyniku tej tragedii w Turcji na nowo podjęto temat wykorzystania seksualnego i wypaczonego podejścia do kwestii honoru. Na tapet wzięto także przemoc domową. Na cześć Güldünyi powstało wiele utworów. Część z tych piosenek podlinkuję Wam w opisie, więc jeżeli macie ochotę do wysłuchania ich, to zajrzyjcie w opis tego odcinka. Odbywały się także koncerty na cześć jej pamięci. Park w Ankarze w dzielnicy Yeni Mahalle został nazwany jej imieniem i nazwiskiem. Historia Güldünyi jest często przywoływana w raportach o przemocy domowej czy morderstwach honorowych w Turcji. Przy okazji chciałabym powiedzieć co nieco na temat samych morderstw kobiet w Turcji, w tym morderstw honorowych, bo uważam, że jest to bardzo ważny temat i bardzo duży problem, z którym Turcja, wydaje mi się, że radzi sobie słabo. Według danych ze strony kadıncinayetleridurduracağız.net w 2023 roku zamordowano 315 kobiet, w tym 248 morderstw było podejrzanych. W 2024 roku liczba zamordowanych kobiet wzrosła do 394, w tym 259 morderstw uznano za podejrzane. Zatrzymajmy się przy tych podejrzanych morderstwach. Wśród tej liczby są morderstwa honorowe. Dlaczego nie ma konkretnej liczby morderstw honorowych w różnych statystykach? Pewnie dlatego, że jest to temat tabu, więc trudno jest tak naprawdę oszacować prawdziwą liczbę takich morderstw. Jednak na podstawie różnych danych można mniej więcej założyć, że tych morderstw jest naprawdę dużo. Jeżeli chodzi o powody morderstw kobiet, to w 2024 roku spośród tych 394 zabitych kobiet 111 zostało zabitych z powodu chęci decydowania o własnym życiu, czyli na przykład chęć rozwodu, odmowa pogodzenia się, odmowa zawarcia małżeństwa, odrzucenie propozycji związku. 21 kobiet zostało zabitych z powodów ekonomicznych, 2 z powodu nienawiści, a 27 z innych powodów. Nie ustalono natomiast, z jakiego powodu zginęły 233 kobiety. Przez kogo najczęściej były zabijane kobiety w 2024 roku w Turcji? 166 kobiet zostało zabitych przez męża, 45 przez mężczyznę, z którym były w związku, 31 przez własnego ojca, 30 przez byłego męża, 29 przez kogoś, kogo znały, 25 przez krewnego, 23 przez mężczyznę, z którym kiedyś były w związku, 22 przez swoich synów, 7 przez swojego brata, 7 przez nieznajomego. Nie ustalono natomiast, kto zabił 9 kobiet. Więc podsumowując, w roku 2024 280 kobiet zostało zabitych przez mężczyzn z rodziny. Jak zginęły te kobiety? 222 kobiety zostały zabite przy użyciu broni palnej, 113 kobiet narzędziami tnącymi, 33 przez utonięcie, 14 przez pobicie, jedna przez zrzucenie z wysokości, jedna przy pomocy innej broni. Nie można było ustalić, w jaki sposób zostało zabitych 7 kobiet. Czyli podsumowując, 57 kobiet, które zginęło w 2024 roku, zostało zabitych z broni palnej. Jeżeli chodzi natomiast o wiek ofiar, to najczęściej ginęły kobiety w wieku od 25 do 35 lat i one stanowiły 29% ofiar i w przedziale od 36 do 65 lat ta grupa stanowiła 34%. 72 kobiety zabite w 2024 roku miały mniej niż 18 lat. 210 kobiet z tych 394 kobiet zabitych w 2024 roku miało dzieci. 4 z nich były w ciąży. Najwięcej kobiet zginęło w Stambule 64. Drugie miejsce przypadło Izmirowi, tam zginęło 27 kobiet, a w Ankarze zginęło 25 kobiet. I to tyle, jeżeli chodzi o dane na temat morderstw kobiet w Turcji. I także to wszystko, jeżeli chodzi o historię Güldünya Tören. Bardzo chciałam Wam opowiedzieć tę historię, bo jest ona właśnie najbardziej znana, jest takim najbardziej popularnym przykładem morderstwa honorowego w Turcji. A morderstwa honorowe to bardzo ważny, ale trudny temat, jeżeli chodzi o Turcję, o życie tutaj. Mam wrażenie, że często jest on pomijany, przemilczany. Udajemy jako społeczeństwo tureckie, że tego tematu nie ma. Oczywiście do momentu, aż znowu nie usłyszymy o kolejnej Güldüni.
I tak jak wspomniałam wcześniej, takie wydarzenia szokują ludzi mieszkających tutaj, bo większość Turków ma podobne zdanie jak my, Europejczycy. Natomiast jak widzicie sami na przykładzie tej historii, są takie wioski, takie grupy społeczne, gdzie panują nieco inne zasady, jeżeli chodzi o to, co jest ważne w życiu, jakimi wartościami się kierują, o tym, co może kobieta, a czego nie może. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tej historii. Oczywiście zapraszam Was do dyskusji w komentarzach. Jestem bardzo ciekawa, co myślicie na temat tych morderstw honorowych i na temat tej właśnie historii. Nie zapomnijcie o subskrybowaniu, komentowaniu i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Kryminalna Turcja.